Dobrze, a teraz przejdziemy do drugiej definicji. To jest pojęcie języka częściowo obliczalnego. Więc język jest częściowo obliczalny, jeżeli jest językiem słów, dla których terminuje pewn- jakaś ustalona maszyna Turinga. Tak? Czyli jeżeli jest językiem pewnej maszyny Turinga. To zdefiniowaliśmy wcześniej. Tak? Czyli język jest częściowo obliczalny, jeżeli istnieje maszyna Turinga, która dla słów z tego języka terminuje, czyli kończy bieg w stanie akceptującym, a dla słów spoza tego języka maszyna się wiesza, czyli nigdy nie osiąga stanu mm, kończącego. Może się wydawać ta definicja dziwna i zaraz zobaczymy inną, inne pojęcie języka obliczalnego. W tym pojęciu będziemy wymagali, żeby maszyna dla słów z języka terminowała w stanie akceptującym, a dla słów spoza języka także terminowała, ale w stanie kończącym, który jest, powiedzmy, w jednym przypadku dla słów z języka ma terminować w stanie akceptującym, a w drugim ma terminować w stanie odrzucającym dla, dla słów spoza języka. To będzie pojęcie języka obliczalnego. Ale teraz interesuje nas pojęcie języka częściowo obliczalnego, czyli maszyna ma terminować dla słów z języka, a dla słów spoza języka po prostu ma się wieszać. Tutaj są przykłady takich języków. Język palindromów to poprzednio pokazaliśmy, że to jest język obliczalny. Język kwadrat słów, które są w postaci W W, to też jest język obliczalny. Nie będziemy teraz tego sprawdzać, ale to ćwiczenie, które jest podobne do, do tych rzeczy, które już robiliśmy. Albo język składający się z słów w postaci U, krzyżyk V, krzyżyk W, gdzie U i V i W są nad alfabetem zero jeden i W jest binarną reprezentacją liczb U i V, traktowanych jako liczby binarne. Podobnie, czyli to jest podobne do tego, co robiliśmy wcześniej, tylko że wcześniej zrobiliśmy maszynę Turinga, która wykonuje obliczenie dwóch liczb i zwraca wynik, a teraz tutaj mamy dane trzy liczby i mamy stwierdzić, że trzecia jest sumą dwóch pierwszych. Albo możemy stwierdzić, że trzecia jest iloczynem dwóch pierwszych, to też jest język obliczalny, częściowo obliczalny. I yy, wreszcie na przykład, czy liczba jest liczbą pierwszą.
Łatwo, z definicji właściwie w, w, wprost wynika, że jeżeli mamy funkcję, która jest funkcję częściową, która jest obliczalna, to dziedzina tej funkcji, czyli zbiór słów, dla których ta funkcja jest określona, jest językiem częściowo obliczalnym. No bo jeżeli funkcja jest częściowo jest obliczalna, to znaczy, że mamy maszynę Turinga, która dla, dokładnie dla słów z dziedziny tej funkcji terminuje i zwraca dla takiego słowa w zwraca wartość f od w, f od w, a dla pozostałych słów w maszyna się wiesza. Więc dziedzina tej funkcji jest dokładnie językiem tej maszyny Turinga, która realizuje tę funkcję f. Tutaj mamy taki w pewnym sensie odwrotny, odwrotny fakt, odwrotną implikację. Jeżeli mamy język, dowolny język nad jakimś alfabetem, to ten język jest częściowo obliczalny wtedy i tylko wtedy, gdy funkcja, która słowom z tego języka, dla słów z tego języka terminuje i zwraca jeden, a dla pozostałych słów się wiesza, to znaczy jest nieokreślona, kiedy ta funkcja jest obliczalna. Tak? To znaczy, może zobaczmy, implikacja z dwójki do jedynki to jest to, co powiedzieliśmy wcześniej. Jeżeli mamy funkcję obliczalną, to jej dziedzina jest językiem częściowo obliczalnym. A dziedziną tej funkcji to jest dokładnie, ta funkcja jest dokładnie określona dla słów z języka, czyli dokładnie dziedziną jest język L, więc ten język jest częściowo obliczalny. Odwrotnie, jeżeli mamy, jeżeli mamy maszynę Turinga, która dla słów z języka L terminuje, a dla słów spoza języka L się wiesza, to teraz chcemy z, zrobić trochę inną maszynę Turinga, która dla słów z języka L terminuje i zwraca jeden. No dobrze, ale mieliśmy maszynę Turinga M, która realizuje, która realizuje język M, L z założenia. Pokazujemy implikację z jedynki do dwójki, czyli mamy maszynę Turinga M, która terminuje dokładnie dla słów z języka L. Tylko że jak ta maszyna terminuje, to na taśmie może mieć zapisane jakieś śmieci. A my chcemy, żeby nasza funkcja zwracała jedynkę. No to teraz zrobimy maszynę Turinga M', to jest lekka modyfikacja maszyny M.
która, jak wygląda ta modyfikacja, więc maszyna M przechodziła do stanu Q accept w pewnym momencie, kiedy chciała, kiedy akceptowała słowo, znaczy kiedy kończyła bieg. Ale my teraz jeszcze musimy posprzątać po tamtej maszynie, bo ona jakieś śmieci mogła pozostawić po sobie, więc mówimy, że ten stan Q accept to nie jest stan akceptujący, tylko tworzymy nowy stan akceptujący, Q accept prim. Jak maszyna przechodzi do stanu Q accept, to tak naprawdę ten stan Q accept to jest stan, w którym ona rozpoczyna sprzątanie. I co robi maszyna, jak zaczyna sprzątanie? No ona ma jakieś śmieci zapisane na taśmie, jest w jakimś stanie Q accept, gdzieś w, może w środku tego słowa. No to ta maszyna pojedzie na koniec tego słowa, czyli do pierwszego blanka i zacznie przesuwać się od końca do początku, zastępując wszystkie e, literki blankiem. Aha, no i tu jest taki szczegół, który też pominęliśmy wcześniej. W ogóle skąd maszyna może wiedzieć, że już znalazła się na początku słowa? Tak? Bo nasza maszyna będzie się przesuwała w lewo, aż napotka początek słowa. Ale skąd ona w ogóle może wiedzieć, że, że mamy na początku, jesteśmy na początku słowa? No więc maszyna, yy, każda sensowna maszyna może, jak dostaje swoje wejście, albo dowolna, dowolną maszynę, możemy przerobić taką, na taką maszynę, która jak, jak tylko dostaje swoje wejście, to pierwszą literkę od razu zastępuje taką specjalną literką, która mówi, że tutaj był początek słowa. Czyli pierwszą literkę, jeżeli tam było napisane zero, to powiedzmy zastępuję ją literką zero podkreślone, co oznacza, że tu była pierwsza litera. A jeżeli to była jedynka, to, to będziemy mieli tutaj literkę jeden podkreślone. I w ten sposób, a, a później już nigdy przez, w ciągu biegu nie, nie, nigdzie nie piszemy tego podkreślenia. W ten sposób, jak widzimy podkreślenie, to wiemy, że tam był początek słowa. Po wykonaniu obliczenia maszyna powinna jeszcze usunąć ten znacz, tą jedynkę, ten znacznik tutaj. To są jakieś techniczne szczegóły, które nie są istotne. Tak, ale możemy założyć, że maszyna wie zawsze, czy jest na pierwszej pozycji, czy nie, bo tam ma zapisany jakiś specjalny symbol. Więc nasza maszyna teraz, jak posprząta całe słowo, wie, że jest na początku, yy, znalazła się na początku słowa, bo właśnie wymazała literkę z podkreśleniem.
i zastąpiło ją blankiem, to teraz przechodzi do stanu Q-accept prim i to jest jej właściwy stan akceptujący tej maszyny. Więc zrealizowaliśmy teraz maszynę, która dla słów z języka L akceptuje. Aha, jeszcze powinniśmy, ona powinna jeszcze wypisać na taśmie jedynkę, czyli tam na koniec dopisuje jedynkę. Więc zrealizowaliśmy maszynę, która akceptuje dla słów z języka L i, i wypisuje jedynkę. A dla pozostałych się wiesza. Dlatego, że oryginalna maszyna M się wieszała. Więc ta też się wiesza, dlatego że w pierwszym kroku symuluje maszynę M. Dobrze. No to to są takie rozgrzewkowe ćwiczenia, żeby troszeczkę się rozgrzać i zobaczyć takie standardowe operacje na maszynach Turinga. Teraz jest definicja, o której mówiłem wcześniej, czyli co to znaczy, że język jest obliczalny. Troszeczkę inaczej to sformułowałem poprzednio, ale mam nadzieję, że to będzie widoczne, że to jest, te dwie definicje są równoważne. Powiemy, że język L jest obliczalny, jeżeli funkcja charakterystyczna tego języka jest obliczalna, czyli jest to funkcja, inaczej mówiąc, istnieje maszyna Turinga, która dla słów z języka L terminuje i na taśmie wypisuje jedynkę, a dla słów spoza języka L terminuje i na taśmie wypisuje zero. Czyli ta maszyna ma zawsze dla wszystkich słów nad alfabetem wejściowym ma terminować. I dla słów z y, języka L ma zwrócić jeden na taśmie, a dla słów spoza języka L zwrócić zero na taśmie. Równoważny warunek byłby taki, że chcemy rozważyć maszyny, które mają dwa stany kończące. Jeden nazwijmy Q-accept, drugi Q-reject. I ta maszyna dla słów z języka L ma osiągać stan Q-accept, a dla słów spoza języka L ma osiągać stan Q-reject. A na taśmie może, mogą się znajdować jakieś śmieci. Tak jak widzieliśmy przed chwilką, jak, nawet jak maszyna wyprodukuje na taśmie jakieś śmieci, to może po sobie posprzątać i napisać, jakby zamiast przejścia do stanu Q-accept sprząta śmieci i na koniec wypisuje jedynkę, a zamiast przejścia do stanu Q-reject sprząta śmieci i wypisuje na, na taśmie zero. Więc tam zamieniamy taką maszynę wtedy na maszynę, która realizuje dokładnie tą funkcję charakterystyczną języka L. Więc to są dwa równoważne podejścia.
I wszystkie te przykłady tutaj tak naprawdę są językami obliczalnymi. To znaczy myśmy powiedzieli, że myśmy na przykład opisali maszynę Turinga, która stwierdza, czy dane słowo jest palindromem. Ta maszyna, no tam sprawdzała, że y, wszystko się zgadza, a jak napotkała błąd, to przechodziła w stan, w którym była, się wieszała, to znaczy na przykład przesuwała się w prawo bez końca. Czyli jak, jak tylko zauważyła, że jest błąd, to przechodziła do takiego specjalnego stanu, w którym przesuwała się w cały czas się przesuwała w prawo. No ale jeżeli ten stan nazwiemy stanem Q-reject i powiemy, że to jest stan kończący, to ta nasza maszyna tak naprawdę ona zauważała, że ona zawsze, jak, jak coś się psuło, to przechodziła do tego stanu Q-reject. Czyli nasza maszyna, ona, mogliśmy ją poprawić troszeczkę z punktu widzenia programistycznego, czy takiej kultury programistycznej. Zamiast się wieszać, ta maszyna mogła przejść do stanu Q-reject, jeżeli zauważyła, że słowo nie jest palindromem. Czyli ona mogła przechodzić do stanu Q-accept, jeżeli słowo było palindromem, i do stanu Q-reject, jeżeli słowo nie było palindromem. Czyli język palindromów jest nie tylko częściowo obliczalny, jest, ale jest obliczalny, dlatego że dla słów spoza, które nie są palindromami, jesteśmy w stanie to zauważyć i zwrócić jakby wyjątek. Czy zwrócić odpowiedź nie, to słowo nie jest palindromem. Podobnie dla słów, które nie są słowami kwadratowymi, czy dla wszystkich tych pięciu problemów, które tutaj są wypisane. Więc wszystkie te przypadki, wszystkie te języki są także językami obliczalnymi. Naturalne, najnaturalniejsze maszyny Turinga, które realizują te, te języki, które obliczają te języki, one zauważają, że jest jakiś problem. Na przykład, że jakaś liczba nie jest liczbą pierwszą. Więc może wtedy, maszyna może wtedy przejść do stanu Q-reject. Więc pojawia się pytanie, czy, czy w ogóle te dwa pojęcia, częściowo, częściowej obliczalności i obliczalności, są sobie równe, równoważne. To znaczy, czy jeżeli mamy maszynę, która, albo jeżeli mamy funkcję, Może tutaj tak powiem. Jeżeli mamy maszynę, która dla słów z jakiegoś języka terminuje, a dla pozostałych słów się wiesza, to czy możemy ją zamienić na taką maszynę, która dla słów z tego samego języka terminuje i zwraca jeden, a dla słów, dla których, tamtych, tam, dla których tamta oryginalna maszyna się wieszała, nasza nowa maszyna nie będzie się wieszała, tylko zwróci zero. Czyli to jest taka lepsza wersja tej maszyny, tak? Czyli nasza oryginalna maszyna realizuje tą funkcję częściową, dla niektórych słów zwraca jeden, a dla niektórych pozostałych się wiesza. A my chcemy no, poprawić tą maszynę do takiego programu, który, takiej maszyny, która się nigdy nie wiesza. Czyli zawsze albo zwróci jeden, albo zwró- jeżeli oryginalna maszyna zwraca jeden, albo zero, jeżeli oryginalna się wieszała. Więc może, być może jest, yy, jest tak, że każdy język częściowo obliczalny jest też obliczalny. Zobaczymy, że tak nie jest, ale nie jest tak łatwo podać. Znaczy, to jest twierdzenie, które udowodnimy na następnym wykładzie. I to jest twierdzenie Turinga. Czyli twierdzenie Turinga mówi, istnieje język L, który jest częściowo obliczalny, ale nie jest obliczalny. To jest, to jest bardzo ważne twierdzenie, które można, jak zobaczymy, no będziemy interpretację tego później omawiali. Teraz może przejdźmy do takiego, takiego faktu, który charakteryzuje języki obliczalne. To jest taka, taki fakt, ćwiczenie. Hmm. Co to jest? Kiedy język jest obliczalny?
Więc on jest obliczalny wtedy i tylko wtedy, gdy jest częściowo obliczalny oraz jego dopełnienie jest częściowo obliczalne. Czyli obydwa języki L, język L oraz jego dopełnienie są częściowo obliczalne. Więc to jest coś tutaj proszę. Może zobaczmy szybko ten dowód. Jeżeli język L jest obliczalny, no to jest w szczególności też częściowo obliczalny, ale też jego dopełnienie jest częściowo obliczalne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli język L jest obliczalny, to znaczy, że istnieje maszyna Turinga, która dla słów z języka L osiąga stan Q-accept, a dla słów z języka z, z jego dopełnienia osiąga stan Q-reject. Więc jeżeli stan Q-accept uczynimy jedynym stanem końcowym tej maszyny, no to wtedy otrzymamy maszynę, której język jest dokładnie językiem L. Ona terminuje dokładnie dla słów z języka L. Jeżeli stan Q-reject uczynimy jedynym stanem końcowym tej maszyny, to wtedy z, z, zrealizujemy maszynę, która terminuje dokładnie dla słów z, z dopełnienia języka L. Więc to jest implikacja z dwójki do, z jedynki do dwójki. Implikacja z dwójki do jedynki jest ciekawsza, dlatego że tutaj w założeniu mamy dwie maszyny. Jedną maszynę, która realizuje język M, L, a drugą maszynę, która re-, realizuje jej dopełnienie, dopełnienie tego języka. I teraz z tych dwóch maszyn chcemy wyprodukować jedną maszynę, która terminuje dla wszystkich słów i dla tych z, z, słów z języka, dla tych słów, które są akceptowane przez maszynę M, e, zwraca jedynkę, a dla tych słów, które są akceptowane przez maszynę M prime, zwraca zero. I tutaj trzeba z-, wykonać taki przeplot tych maszyn. Czyli robimy, można po-, powiedzieć, takie wywołanie równoległe maszyn M i M'. Czyli intuicyjnie, dostawszy słowo W, to co zrobimy? Chcemy na nim uruchomić zarówno maszynę M, jak i maszynę M' i sprawdzić, która z nich zakończy. Wiemy, że jeżeli W jest w języku L, to wtedy maszyna M zakończy, a jeżeli W jest w języku M', to wtedy maszyna M, y, języku nie jest w języku L, to znaczy, że maszyna M' zakończy. Więc dokładnie jedna z tych maszyn zakończy i my chcemy stwierdzić, która z nich. Czyli chcemy na słowie W uruchomić jednocześnie maszynę M i maszynę M'. No nie możemy naprawdę równocześnie tych maszyn uruchomić, dlatego że te maszyny, one nadpisują te słowo W i będą sobie wzajemnie przeszkadzały, jeżeli uruchomimy je równolegle. Więc musimy stworzyć jakby dwie kopie tego słowa W i na jednej kopii uruchomić maszynę M, a na drugiej maszynę M'. Ale nie możemy tego zrobić po kolei, także na, na jednej kopii najpierw uruchomimy maszynę M, a na drugiej kopii uruchomimy potem maszynę M', dlatego że maszyna M może się zawiesić, jeżeli słowo nie jest w języku L, więc musimy to wykonać, wykonać równolegle. Więc to, co robimy, no to to dostawszy słowo W, maszyna najpierw tworzymy maszynę, która duplikuje to słowo i czyli tworzy dwa, dwie kopie tego słowa oddzielone krzyżykiem i na lewej kopii będzie uruchamiała maszynę M, a na prawej kopii będzie uruchamiała maszynę M' i będzie robiła jeden krok obliczenia maszyny M na lewym słowie i jeden krok, a potem jeden krok maszyny M' na prawym słowie i tak na zmianę. Tak? Jeżeli któraś z tych maszyn zakończy, a wiemy, że jedna z nich dokładnie zakończy, to wtedy nasza maszyna zakończy i zwróci jed... przejdzie do stanu akceptującego, jeżeli maszyna M zakończyła, a do odrzucającego, jeżeli M' zakończyła. Tutaj są znowu jakieś technikalia, dlatego że maszynie M może się skończyć pamięć, dlatego że maszyna M może chcieć coś napisać na prawo od krzyżyka, no to wtedy ta nasza maszyna nadzorująca, którą, którą tak naprawdę implementujemy, maszyna, my implementujemy, implementujemy taką maszynę N, która symuluje jednocześnie te maszyny M i M', ale jeżeli którejś się skończy pamięć, no, czyli konkretnie tej lewej się skończy pamięć, to musi stworzyć, to musi przesunąć krzyżyk i wszystko za tym krzyżykiem w, w prawo i dopisać tutaj blanka i kontynuować proces. Więc tak działa maszyna N. Więc to jest ciekawszy, ciekawsza implikacja, to jest z dwójki do jedynki.
Więc języki obliczalne to są dokładnie te, których, które są częściowo obliczalne oraz ich dopełnienia też są częściowo obliczalne. Więc to pytanie, które tutaj wcześniej stawialiśmy, to jest równoważne temu, czy jeżeli język jest częściowo obliczalny, to czy jego dopełnienie też jest częściowo obliczalne.